Ten Jerzyniew w kamaszach. Odcinek 13.
Po śniadaniu na kompanii pojawił się Piasek z Łukaszem. Ponoć ich nieobecność w chałupach była uwarunkowana tym, że byli u kumpla na imieninach, który to prawie na siłę zawinął ich z ulicy, gdy oni wracali z roboty do domu, po tych całych atrakcjach na strzelnicy. Co prawda, jak twierdził Łukasz, to rzeczywiście obaj na imieninach piją dużo, aczkolwiek robią to bardzo niechętnie. Tym bardziej, gdy odbywa się to u kogoś w mieszkaniu. Wiadomo bowiem, że w mieszkaniu to nie jest żadna tam rozrywka, a i wymiotować to się przecież elegancko tam nie da. Z reguły panie domu potem bardzo długo i bardzo niekorzystnie się o takich gościach wypowiadają. No i problemy potem z tego powodu różne wynikają. Ze względu na to, że na te imieniny zostali oni prawie porwani z ulicy, no to musieli u kumpla zostać zdziebko dłużej. Gdyż wracać najebanym z imprezy i to w mundurze oficera Ludowego Wojska Polskiego, no to i jakoś tak, no jakoś tak to i nie uchodzi. Patrząc jednak na ich spojrzenia, miny i uśmiechy, no to było widać jak na dłoni, że po prostu faceci nie dali zawinąć się z chałupy, a i w dupie mieli jakieś tam maszerowanie jak kretyni po nocy wokół miasta w tą i nazad, bo akurat Lewandowskiemu to coś w mózgu odjebało. Dobrze wiedzieli, do czego skubaniec może być zdolny. Dobrze wiedzieli. Żal, jaki wyrażali z powodu swojego nieuczestnictwa w tych nocnych ćwiczeniach i wobec tej całej zaistniałej sytuacji, no to był kurwa godzien filmowego wręcz Oscara. Tak pięknie zagrali ten swój żal i rozpacz. No brakowało już tylko prośby o degradację lub postawienie ich nawet przed plutonem egzekucyjnym złożonym z Zulusów w dalekiej i gorącej Afryce. No mieli kurwa goście tupet. No mieli. Kapitan Lewandowski zapowiedział jednak, że konsekwencje i tak, i tak to wyciągnie wobec wszystkich na zbliżającym się wkrótce zimowym poligonie. No i wszystko wskazywało na to, że szykuje się nam kurwa kolejna militarna atrakcja i to w zimie. Cały dzionek spędziliśmy jednak już na kompanii, na szkoleniu z topografii. Wszyscy bowiem byli totalnie zjebani, a do tego duża część miała poobcierane kulasy po tej całej nocnej i krajoznawczej wycieczce. Po obiedzie, my, jako młode i niewątpliwie winne wszystkim plagom egipskim, łącznie z upadkiem Troi i zatopieniem Titanica, to do samej kolacji byliśmy jebani przez stare wojsko i to konkretnie. Najgorzej oczywiście miał Lechu.
Po kolacji kociarstwo musiało w ramach rekompensaty za poniesione moralne straty zrobić zrzutkę na flaszki dla starego wojska, co by dziadki mogli stresa militarnego natychmiastowo się pozbawić. Nadmienić należy, że armia polska no to coś za bardzo to nie rozpieszczała wypłacaną w ramach żołdu kasiorą. Żołd dla szeregowca armii polskiej wynosił bowiem wtedy aż złotych polskich 170. Starszy szeregowy to miał o 30 złotych więcej, a paczka fajek, sportów, najtańszych, to kosztowała wtedy 3,50. Najtańsze zaś wino, tak zwany mózgojeb, bez względu na zawartość w nim siary, osiągał pułap minimum 23 zł razem z kaucją za flaszkę, która wynosiła całą złotówkę. Czyli co miesiąc już po kilku dniach u każdego z nas pojawiał się bardzo ostry w przebiegu kryzys seksualno-ekonomiczny, czyli otwierało się portfel, a tam chuja było widać. Zatem no konieczne było wspomaganie finansowe od familii poprzez Pocztę Polską. Zrzutka na flaszki dla starego wojska wcale jednak nie oznaczała, że któryś z nas sobie coś tam chlapnie. Ewentualnie mogliśmy sobie powąchać korka lub puste flaszki. Flaszki zresztą, no to były skrzętnie bunkrowane w magazynku szefa kompanii, gdyż za zwrot takich flaszek to przecież była kasiora. To i taki asortyment był mocno pożądany. Flaszek w jednostce nie było na trawnikach. Stare wojsko dało sobie ostro wieczorkiem w palnik, no i gdy już byli na konkretnej fazie, no to zaczęło się ponowne docieranie kociarstwa. Po pijaku niektórzy dostawali już wręcz małpiego rozumu w poniżaniu młodych. No cóż, każdy z nas wiedział, że młode w armii to będą mieli przejebane. I to był fakt. Bardzo szybko załapaliśmy, że jakikolwiek opór nie ma sensu, albowiem człowieka o ile się chciało, no to można było zgnoić według wszelkich prawideł i regulaminach armijnych w łapach. Nie oznaczało to jednak, iż my nie możemy nic. A zemsta bywała kurwa słodka. Tym bardziej, że w stosunku do niektórych taka zemsta trwała pół roku, a dla innych nawet cały rok. A jaka była to zemsta? O, moi drodzy, możliwości tu było wiele. A jaka była najczęstsza? Najczęstsza to była zemsta gastronomiczna, a uściślając, to gastronomiczno-kelnerska ona była. Wiadomo, że na kolację to stare wojsko nie chodziło. Młode targało im wszystko na kompanię, gdzie kazano kociarstwu robić kanapki, nosić kawusię z baniaka, czyli być na etacie mundurowego kelnera za free.
No to i byliśmy tymi kelnerami, a jakże? Chcieli, to i mieli służących, zatem a pluło się lub szczało im do kawy. Lucjan przebijał nas wszystkich, bo swojemu dziadkowi to zapodawał kawę z ekspresówką, czyli zawsze po sraniu za rurą kanalizacyjną chował papier, którym wytarł dupę i na komendę młody po kawę to śmigał do baniaka, wyjmował ten papier i zanurzał go parę razy w kubku, robiąc mu ekspresówkę. Niech ma kutas Liptona z Peweksu, niech ma! Z Michą było podobnie. Dodatkowo to czasami wycierało się kromką chleba dupę, po czym smarowało naprawdę grubą margaryną, czy jakimiś tam pasztetami, powiedzmy, że mazowieckimi, bo takowe często w jadłospisie pułkowym gościły. No i takie tam inne kulinarne dodatki serwowało się tym wszystkim kutasom. I pili to wszystko, i wpierdalali, i cieszyli ryje z dyscypliny, jaką to niby zaprowadzili sobie na kompanii. Zaiste obsługę mieli kelnerską i to naprawdę na wysokim, wręcz wysublimowanym poziomie. Oczywiście wśród starego wojska były jednostki wybitnie przypierdalające się do wszystkiego, czy wręcz odczłowieczone. Dla tych jednak szykowało się dodatkowo bardziej odmienne sposoby ich ujebania. Wszystko jednak w odpowiednim czasie i po konkretnym zaplanowaniu. Strategiczne myślenie było naprawdę w tym względzie na bardzo wysokim poziomie. O przeprowadzonych przez nas akcjach, nazwijmy to odwetowych, wobec takich skurwieli, to może tak zdziebko później, albowiem, no jak na razie, to dumaliśmy z Irkiem, jak to by może się z tego całego syfu wyrwać lub przynajmniej wymigać się od tego całego zimowego poligonu. Plan powstał bardzo szybko. Zachorujemy na żółtaczkę. Żółtaczka wiadomo, choroba zakaźna, izba chorych raczej odpadała, więc niewątpliwie będzie szpital. A tam to przecież jakiś czas leczyć będą. To, że człowiek zjebać sobie może zdrowie, nikt z nas nie myślał. Ważne, aby się z tego całego syfu wyrwać. Irek zasięgnął opinii tak zwanych mądrych inaczej, liznął trochę lektury, no i z tego wszystkiego wyszło, że trzeba doprowadzić do zatrucia organizmu, czyli z chińskiego na nasze, to wątroba ma dostać po piździe konkretnie, to i wtedy ją wywali na wesoło i w wyniku tego to żółtaczka jak znalazł będzie. Oczywiście była prostsza rzecz, aby się od kogoś ewentualnie takim gównem zarazić, ale no znajdź tu zarażonego żółtaczką. Przecież ogłoszenia do gazety kurwa nie damy, a i szukać takowego to i gdzie ma? Przecież nie stoi taki chory na ulicy z transparentem mam żółtaczkę. Były ponoć dwie bardzo dobrze sprawdzone opcje. Albo nażreć się starej margaryny, albo wpierdolić psującego się już śledzia. Ponoć tak mówił Irkowi jakiś tam znajomy, który się uważał za epidemiologa chałupnika, czyli fachowca bez medycznych papierów w tych sprawach.
Jak tak zrobimy, to żółtaczka ponoć kurwa murowana będzie. Czy dlatego, że margaryna jest żółta? Chuj go tam wie, może i tak. Co ma jednak do tego śledź, skoro on żółty nie jest? No chyba, że jakiś śledź z Chin powiedzmy. Tylko skąd takiego chińskiego śledzia wziąć? Nieważne to było. Niech będzie i nasz krajowy śledź, a co? Nasz śledź krajowy, w czym on kurwa może być gorszy nawet od takiego z Chin? Może chińskie śledzie na ryż biorą, a nasze tylko na kartoflę? Jeden karabin, śledź to śledź. Wędkarze mogliby się lepiej wypowiedzieć.